Wiewiórka. Wiewiórka w lesie mieszka, tam gdzie wąska biegnie ścieżka. Przy tej ścieżce rosną drzewa, dobrze się tam w dziupli miewa. Po drzewach wciąż biega, na gałęziach zwinnie skacze i na zimę szyszki zbiera, chowa je pod każdy krzaczek. To w sekrecie zachowała, tylko wronie powiedziała. Wrona nikomu nie powie, inne sprawy ma na głowie. A że wrona ciągle kracze, to było całkiem inaczej. Wykrakała o tym sowie, myśląc, że się nikt nie dowie. Sowa wielką księgę miała, zaraz w księdze to spisała, drobnym maczkiem, że wiewiórka szyszki zbiera, chowa je pod każdym krzaczkiem. Już po całym lesie taka dalsza wieść się niesie. Gdy kto zimą głód poczuje, niech pod krzaczkiem się stołuje. Są tam szyszki i żołędzie, smaczny obiad z tego będzie, i kolacja, i śniadanie. Tu każdemu coś dobrego się dostanie. I tak już co rok jesienią wiewiórka szyszki zbiera, pod krzaczkami wszystkie chowa. Wrona pewnie, tak jak teraz, tajemnicy nie dochowa. Sowa w księdze to zapisze, tak jak teraz, drobnym maczkiem. Kto jest głodny, to niech szuka smakołyków, są pod każdym w lesie krzaczkiem. A wiewiórka pewnie będzie się cieszyła, że przyjaciół mroźną zimą nakarmiła. Sama też głodna nie była.